Cześć wszystkim, dzisiaj znów jest ze mną Kasia i Asia. I przechodzimy z drugą częścią filmu mierzenia ubrań dziecięcych na różnych typach sylwetek. A na moim Instagramie znajdziecie jeszcze więcej krótkich treści, gdzie razem z Kasią i Asią mierzymy ubrania na różne okazje, na trzech różnych sylwetkach. Te filmy pojawiają się tam regularnie, także jeżeli chcecie więcej takich treści, to koniecznie tam wpadajcie. W tym tygodniu również na pewno się coś pojawi. No a teraz wracamy do filmu. I na różnych wzrostach, ponieważ mamy 1,71 m, 1,57 m i 1,75 m. A słuchajcie, ubrania dziecięce często są nawet do 180 cm. Różnie można trafić, a są dużo tańsze, często mają dużo lepszy skład, więc dzisiaj będziemy takie rzeczy mierzyły. Ja zamawiałam głównie rzeczy z Zalando, bo tam mamy dużo różnych marek, ale mam też jedno zamówienie z Zary, tyle że pojawi się ono na rolce jako taki bonus na moim Instagramie. U dziewczyn również są kolejne filmy i na ich Instagramach są kolejne rolki z dodatkowymi ubraniami, więc jest tego naprawdę dużo.
Full wypas.
Full wypas, wszystko zostaje Wam w opisie. No i teraz, żeby nie przedłużać, lecę po pierwszą rzecz.
Fantastycznie.
Pierwsza rzecz, słuchajcie, to jest taka różowa, błyszcząca sukienka.
Wow.
Wygląda jak łańcuch.
Ja mam na 1,58 m do 1,64 m, czyli teoretycznie o centymetr wyżej niż ja mam, bo mam
A my mamy z Kasią 1,70 m, 1,76 m, więc obie się
idealnie, łapiecie.
Łapiemy.
łapiemy, tak.
Ale szczerze?
Długa.
Bardzo długa.
<laughs>
Nie wiem, dokąd ona ma sięgać, natomiast dawno nie mierzyłam czegoś takiej długości.
Ej, bez kitu do...
No.
Oj, o!
No.
Ej, u mnie może być mega długa. Słuchajcie, są to ubrania dziecięce, a może się okazać, że w ogóle mój rozmiar na te 164 cm będzie na was dobry.
No, w sumie.
Najprawdopodobniej, bo to jest naprawdę długa rzecz.
To jest giga wygląda, tak.
Niesamowite. No dobra, no to sprawdzamy. <laughs> To jest bardzo duże.
Takie ciekawe.
Daje taki świąteczny vibe, choinkowo-łańcuchowy zdecydowanie. I długość zaskakująca.
Tak.
Naprawdę. Dopasowałyśmy jeszcze sandałki, żeby nie mierzyć tego już w kapciach, ale każda z nas ma identyczną wysokość, więc bez większych zmian.
Więc nie ma problemu. Tylko musiałyśmy cofnąć się trochę do tyłu, bo nie wchodziłam w kadr.
Tak. Ogólnie mnie to strasznie drapie, ale jest to ciekawa propozycja dla kobitki w ciąży, która by chciała zaszaleć na jakąś imprezę.
Ej, bez kitu.
To myślę, że spokojnie w tej można wsadzić taki konkretny brzuch.
Trojaczki.
No, taki tuż, tuż przed porodem, faktycznie.
Kilkumiesięczny. Tak.
I o, śmiesznie, że sukienka dziecięca na kobietę z brzuchem ciążowym.
W zaawansowanej ciąży.
Ale nie, tak szczerze to jest fajna opcja, taka uniwersalna dla różnych też osób, dla różnych dzieci. Natomiast z drugiej strony te rękawki są dosyć ciasne moim zdaniem. Takie w sensie opinające, na styk bym powiedziała.
Opinające.
Nie wiem, jak u ciebie, Asia, jak ty czujesz.
U mnie są okej.
Nie, w ogóle nie.
Tak jakby, w sensie nie uciska mnie to, ale drażni, o. W połączeniu z tym materiałem gumka jest nieprzyjemna.
Okej.
Więc no ja bym w tej sukience nie wytrzymała więcej niż 2 godziny chyba.
No nie, to dla mnie aż tak to nie ma problemu, ale tak sobie pomyślałam, że jeszcze można ją spiąć paskiem w talii i już jest ciekawsza.
Nie, tak, z paskiem lepiej wygląda i wtedy też można tak sobie długość jakby bardziej podnieść do góry.
Da się coś z niej wykombinować.
Może korzystniej faktycznie to by wyglądało z tym paskiem.
Mhm.
No, jest to szalone dla mnie mocno, nie powiem. No.
Ale muszę przyznać też, że ta długość jest fajna dla dzieci właśnie, które na przykład idą na imprezę i będą szaleć, gdzieś się ruszać, skakać, to to jest faktycznie wygodna opcja pod względem, niewygodna, jakby to powiedzieć, przystosowana do różnych zabaw, do różnych gier.
Mierzyłam gorsze rzeczy. Skakać. Mało tego, mama z córką może się ubrać tak samo.
O, faktycznie.
I faktycznie.
Bo są też dużo mniejsze sukienki. Ja zamówiłam jedne z większych tak naprawdę, więc jest to sukienka i na dziecko, i na dorosłą kobietę.
Tak.
Tak.
Myślę, że i nawet mały tata by się zmieścił. <laughs> Taka długa jest ta sukienka.
Dla rodziny, dla wszystkich.
No dobra, no to taka jest taka wspaniała, to teraz dajmy jej oceny.
Kurczę, no.
4.
Ja bym też tak myślała. Myślałam nawet o 5, bo jest tak szałowa, ale myślę, że to jest maks.
Jest ciekawa, specyficzna, duża, ale ma coś w sobie, więc ja jej daję 6.
No nie wiem, czy aż tak szałowo, że 6.
Słuchajcie, w tym filmie albo grubo, albo wcale mam spodnie narciarskie. No mnie to bardzo ciekawi, szczególnie, że ja w tym roku wybieram się na deskę i mogą się przydać.
Mogą się przydać.
Jestem bardzo ciekawa.
Właśnie sama bym przygarnęła takie obcisłe bardziej, ale...
Ja mam 1,76 m.
To chyba a nie, to tak. Wy macie obie 1,76 m, czyli centymetr więcej niż ty, 5 centymetrów więcej niż ty, ale takie najbardziej chyba zbliżone.
Mhm.
Okej.
Ja mam na 1,64 m, czyli 7 centymetrów różnicy.
Okej. Bo ogólnie z działu damskiego dosyć takie rzeczy są drogie. Właśnie jedne mi wpadły w oko, te takie wiralowe teraz są The North Face, takie przy ciele, wiecie, gdzie są wszystkie wyprzedane, no i to już jest droższy zakup niż takie dziecięce.
Mhm.
No dobra, no to <laughs> sprawdźmy to. Ej, powiem wam, że na przykład dla mnie długość jest idealna, ale są minimalnie szersze w talii. Natomiast jak już sobie wyregulowałam ramionczka, to uważam, że są mega spoko i mogłabym spokojnie tak iść na stok. Tyle, że te spodnie bardzo spłaszczają tutaj wszystkim nam trzem.
Tak.
Ale z drugiej strony jakby na stoku ma się jeszcze kurtkę, więc to
Nie widać.
No.
nie gra żadnej roli tak naprawdę, bo wiecie, to zasłonięte jest. Co mnie szokuje, to to, że te spodnie są na 1,76 m, ale są takie krótkawe, bym powiedziała.
Są za krótkie.
Może kwestia tego, że są też dosyć obcisłe i podeszły wyżej, ale z drugiej strony nawet jak je obniżę, no nie wiem, nie wiem. Jakoś tak nie zrobiły szału, nie ma tragedii, ale miłości również nie.
No ja tylko na potrzeby filmu tak się tutaj wsadziłam, ale no niestety w udach No ledwo to zapięłam, naprawdę.
Jakoś tak.
To jest takie na styk, że na przykład usiąść bym nie usiadła i raczej nie dałabym zjechać.
Ale to prawda, że są trochę mniejsze, bo ja tak czuję, że są idealne, no co do centymetra na długość, a to jest jednak 1,64 m. Ja mam 1,57 m. W opisie zostawiam linki do wszystkich tych rzeczy i gdyby ktoś z Was chciał się zdecydować na te spodnie, to trzeba się sugerować tym, żeby brać większe.
Większe. Tak, zdecydowanie. Ale generalnie są przyjemne, jeżeli chodzi o materiał, nie mogę powiedzieć.
Nie, no tak, są bardzo fajne, no mi się podobają, ja bym spokojnie mogła tak jechać na stok.
No dobra, to słuchajcie, ja bym dała ocenę szczerze 7, bo może troszeczkę są przykrótkawe, ale są w porządku mimo wszystko, wygodne dosyć. No nie wiem, 7 to jest taka ocena, na którą bym tutaj postawiła gdzieś.
Pewnie.
Ogólnie nie są złe, ale no nie jest to dla mnie rozmiar, ale jak widzę, jak leżą one na dziewczynach, to spokojnie myślę, że można by było takie założyć jakby dla osoby właśnie dorosłej, tylko albo szczuplejszej, albo właśnie niższej, więc ja dam im 5.
Okej.
Okej, no to ja powiem Wam, że chyba dam im najwyższą ocenę, bo naprawdę mogłabym w nich jechać na stok. Są spoko i dla mnie to jest takie mocne 8,5.
Okej. I jeszcze tylko dopowiem, że tak naprawdę ja tutaj mówię o tym, że one są za krótkie, ale w momencie, w którym dochodzą buty narciarskie czy snowboardowe, nie
Super.
To nie ma znaczenia.
gra to takiej dużej roli, bo i tak trzeba bok rozpiąć, więc gdzieś tam też można na to przymknąć oko i bym spokojnie mogła w nich jeździć.
Tak, a spodnie się i tak upchnie jeszcze do buta.
U mnie to długość jest idealna, ale tylko długość jakby.
Wiecie co, jak już jesteśmy przy spodniach, to zostańmy przy tym. I mam dla nas jeansy z Guessa. Sobie zamówiłam chyba dwie pary, bo były tak bardzo skrajne rozmiary, więc wy macie rozmiary na 170-176 cm między tym a tym, czyli obie się łapiecie na swój rozmiar. Natomiast ja się zastanawiałam, bo jest od 1,58 m do 1,70 m. No to granica taka ostra, no bo ja mam 1,57 m, a 70 to już jest duża różnica. A drugie są 1,46 m do 1,58 m.
50.
To dawaj te.
Więc jakby ja mam 1,57 m, więc niby się w nich łapię, ale od 46 no to <laughs> ostre granice, ostre granice, więc ja wzięłam sobie dwie pary, ale dobra, jak Kasia mówi, że te to wezmę
Kusi, kusi.
Mniejsze.
te
Ciekawie, ciekawie. Ja jestem sama ciekawa właśnie.
mniejsze, od 1,46 m do 1,58 m. Także co, myślę, że możemy już się przebrać. Ej, no <laughs> jednak te mniejsze idealne. 10 na 10. W sensie są idealne na długość, fajnie dopasowują się w talii, nie są też za mocno obciskujące, nawet gdzieś tam z tyłu delikatnie tutaj odstają, ale minimalnie. Słuchajcie, te spodnie kosztują jakąś stówkę. 120 zł są z Guessa, więc naprawdę dużo tańsze niż na dziale damskim. A jak widać na wyższą sylwetkę, <laughs> wyższą, starszą.
Na dział dorosły też są ok.
Ale nie mają regulacji, bo mierzyłyśmy na przykład na moim kanale jeansy.
Mają.
A mają!
Mają.
Mają!
O.
A, no to sorry, to przepraszam.
Wszystkie dziecięce mają.
Przeoczyłam. A gdzie one mają?
Tutaj masz, to jest taki guzik z...
Nie mam. Właśnie nie mam.
O Jezu, na waszej już nie ma może.
Ja też właśnie nie widziałam.
I dlatego tak się zdziwiłam.
Ale dziwne, to wy już jesteście
Ja już jestem nastolatką jestem, słuchajcie, w gesie.
<laughs> za stare na takie. Bo tak, bo wszystkie dziecięce spodnie powinny mieć taką gumkę z guziczkiem, że można to naciągnąć i zmniejszyć w talii.
Nie, no to my jesteśmy już nastolatki z Joanną.
Ale to dziwne, bo to jest ten sam model, ta sama cena, a jednak w jednym jest, a w drugim
A jednak już
Jednak różnica.
nie.
Powiem wam, że jakby 1,76 m nie powiedziałabym, że to jest. Trochę są takie krótkawe na mnie, ale jeżeli robimy już taki rozstrzał, to nie ma tragedii. No bo jednak od ilu? 1,70 m.
70.
Od 1,70 m, no.
Mhm. To wiadomo, że nie na wszystkich będą idealne.
No ja tutaj też na potrzeby filmu się wcisnęłam i tutaj wszystko mi obciska. Niestety w udach, no nie jest to, nie są spodnie dla mnie, w talii super, ale no niestety nie mieszczę się w tym rozmiarze akurat w gesie dziecięcym, bo są zbyt za ciasne dla mnie i wszystko mam takie ściśnięte.
Czyli to jest taka eska jakby, prawda?
Eska damska.
Damska. Nawet na długość by się zgadzała, szczerze. Tak bym powiedziała, że zazwyczaj tak wyglądają spodnie z sieciówek na mnie.
Mhm. Tak, no ja bym powiedziała, że ten rozmiar to jest takie typowe 32, takie dopasowane, ale dla niskich osób, bo jak widzicie u mnie jest to na styk, jeżeli chodzi o długość.
Mhm.
No dobra, no to jaka jest wasza ocena?
Moja ocena to 7,5, mimo wszystko, tej długości, to poza tym super.
U mnie, jeżeli chodzi o cenę, to że to są takie vintage tutaj jakby i będą okej, no nie, niekoniecznie dla mnie, ale już na Kasi i Basi super wyglądają, a muszę dać całokształt, to bym dała 6,5, bo no na mnie już nie są dobre, ale ogólnie jest to super opcja. Bardzo ładne są te spodnie.
No, mi też się podobają i na długość są fajne. U mnie chyba najbardziej się dopasowały, więc ja bym dała takie 8,5.
Mhm.
Naprawdę spoko spodnie. Takich nie potrzebuję, ale gdyby były w wersji czarnej, to chyba nawet bym sobie zamówiła, więc muszę to sprawdzić. Dobra, i lecimy do ostatniej rzeczy. I tutaj mamy sukienki z Mango. Nie pamiętam dokładnie, jaki to jest wzrost, bo jest napisany rozmiar L.
To jest L dziecięce.
Wzrost L dziecięce. Wzrost miałam napisany w aplikacji, dla Ciebie też jest L. A ja mam rozmiar S. Ale jeżeli chodzi o rozmiary, to dziewczyny mają na 1,71 m, także dla Ciebie, Asia, powinno to być idealne co do centymetra. U Ciebie tam 4 cm różnicy to też powinno być ok.
Mhm.
A u mnie jest to na 1,64 m, czyli trochę większe, no ale też myślę, że powinnam się spokojnie w tym rozmiarze łapać. I to ma w ogóle odkryte plecy, to jest takie dziecięce, ale takie,
No.
Ja bym nie powiedziała, że to jest dział dziecięcego.
wiecie.
Gdybym zobaczyła tę sukienkę, nie wiedziała skąd jest, To jakoś tak nie przyszłoby mi to na myśl jako pierwsze.
No.
No, odkryte plecy wiązane na szyi, więc...
Jaka elegancka jest też bardzo.
No. Tak, jeszcze z rozcięciem, więc bardzo mnie to zdziwiło, jak zobaczyłam to na dziale dziecięcym i stwierdziłam, że musimy to przymierzyć.
Dla nastolatki.
Także co? Lecimy się przebrać. Wow! <laughs>
Jest to ciekawa sukienka jak na dział dziecięcy, bo ma te takie plecy bardzo odkryte.
Mhm.
Naprawdę, dosyć mocno.
Więc...
Ale uważam, że to wygląda przepięknie, mi się to bardzo podoba.
Tak, i u Ciebie też jest bardziej zabudowana, a u nas gdzieś po boku na przykład tak ryzykownie to wygląda bardzo, więc jestem zdziwiona tym, że to jest dział dziecięcy, bardziej może dla nastolatek już, nie wiem.
Tak. Bardzo to odstaje. Mi tutaj mega odstaje, w ogóle nie wyobrażam sobie, żeby założyć to bez stanika, bo tutaj wszystko by było widać.
A faktycznie, bardzo odstaje, no.
W ogóle nie przylega jakby do tutaj biustu. Ale ogólnie ona jest taka w miarę ma talię.
To też mi się wydaje, że kwestia tego, bo wy macie w ogóle dużo wyżej plecy.
Ma talię.
Zobaczcie, na przykład, a jak ty się odwrócisz, dokąd ty masz wycięcie, a dokąd ja. Ja mam wrażenie, że ono mi tak aż do pupy schodzi, a u ciebie jest dużo wyżej i chyba przez ten biust, czyli jak ja mam mały biust, no to ten materiał tutaj się naciąga i przez to jestem taka zakryta od boku.
Do pupy prawie. No to nie, to...
I też jakoś tak może długościowo inaczej, ale u Basi naprawdę dobrze to wygląda i jakbyś przyszła w tym ubraniu do mnie, to w życiu bym nie powiedziała, że to jest
I odstaje.
No nie.
dział dziecięcy.
Ale powiem Wam, że ja nawet myślę, czy nie zostawić jej sobie na wakacje, tylko trzeba było nanieść kilka małych przeróbek, bo jak widzicie, jest ona za długa, pomimo że mam na sobie obcasy, ja je w ogóle na sekundę zdejmę. No to <laughs> jest trochę długa. No i też to wycięcie ma takie faktycznie dziecięce do łydki, a jednak na dziale damskim, no to fajnie jakby to wycięcie było takie.
A dokąd u Ciebie normalnie jest?
Do mnie, u mnie, do <laughs> na łydce.
O wow, to u mnie jakby na kolano już dochodzi.
Okej, no to ja mam bardzo takie malutkie to wycięcie, więc poszerzyłabym je i skróciła tą sukienkę, albo bym zamówiła po prostu jeszcze mniejszą i zobaczyłabym, jak ona wygląda.
Nie, ogólnie mega ładna jest ta sukienka.
Bardzo, no.
I długość faktycznie jest, myślę, idealna, na 1,71 m do butów na obcasie. A zaraz zobaczę, jakby na płasko wygląda, czy to już nie jest za długa dla mnie.
No właśnie.
Zaraz... Ua! No, dla mnie jest za długa. Na przykład jakbym chciała założyć ją na urlopie na plaży, to już jest taka na krawędzi.
Ale u mnie jest to samo.
No, ciekawe.
Faktycznie.
Może to jest taka sukienka właśnie na dziale dziecięcym, ale bardziej kierowana dla nastolatek do szpilek, już na jakąś taką bardziej elegancką, bardziej eleganckie wyjście.
Imprezkę. Okej, jeżeli chodzi o cenę, jeżeli by tu wszystko przylegało, ale to jest chyba kwestia rozmiaru. Musiałabym mieć mniejszy, bo ja, zobaczcie, ile tu mam miejsca w ogóle wszędzie.
Mhm.
Jeżeli tak ona jest za duża, to naprawdę bym ją dobrze oceniła, ale no niestety tutaj odstaje i mi, i Kasi, więc muszę być surowa bardziej i dać 7.
Tak, jest spora. A to wcale nie taka surowa.
Ale nie, bo ładna, bardzo mi się podoba, no ale...
Myślałam, że jakieś 3 poleci, jak tak mówiłaś.
Ja też! A to taka dobra ocena.
Nie, bo jak z działu dziecięcego ona jest naprawdę ekstra, tylko właśnie no to miejsce.
Tak. To w sumie dam taką samą cenę jak ty, 7.
Okej. A ja myślę, że Bo ja bym na pewno chciała zobaczyć jeszcze rozmiar mniejszą, ale no te plecy mi się bardzo podobają. Ta góra, dekolt, tutaj wszystko, dół bym zmieniła, ale tak to jest naprawdę świetna, więc daję takie 8,5.
Właśnie jednak bym trochę podwyższyła ze względu na Basię, na ósemkę.
O.
Zmieniłam zdanie.
No dobra, tak więc to już była ostatnia rzecz w tym filmie, ale jest jeszcze piąta, która jest u mnie na Reelsie na Instagramie i jest to, słuchajcie, rzecz z Zary, więc jestem na maksa ciekawa, jak te rzeczy będą wyglądały na dziewczynach, bo to jest do 1,64 m, ale wiadomo, że te rzeczy są często takie bardziej oversize'owe, czasem nawet na mnie, gdzie mam 1,57 m, potrafią być za długie czy za duże, więc zrobimy taki mały test, jak to jest na wyższych sylwetkach, także koniecznie wbijajcie na Instagrama. No i w opisie też macie linki do filmów dziewczyn, gdzie jest jeszcze więcej mierzenia z działów dziecięcych. Także dawajcie znać, co chcielibyście zobaczyć w kolejnej serii z naszego wspólnego mierzenia, a my już się z wami żegnamy. Do następnego filmu. Pa!